Pamiętam, jakby to było niedawno, tak naprawdę minęło już dziesięć lat, bo to właśnie we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku brałem wtedy pierwszy raz udział w warsztatach prowadzonych z panią Anielą Lubieniecką i wtedy pamiętam, pracowaliśmy na jednej kamerce internetowej, komputerze, jakimś starym laptopie i stworzyliśmy wtedy nasz pierwszy film świąteczny.
Animacja to w przeciągu tych dziesięciu lat to się rozwinie, rozwinęła no niesamowicie wręcz.
Czym jest dla mnie akcja animacja? Jest to dla mnie przede wszystkim miejsce, w którym mogę w, w bardzo miłej atmosferze popracować z no, świetnymi ludźmi, tak? Jest to dla mnie też swego rodzaju hobby.
Na pewno był to fajny sposób na spędzenie wolnego czasu, ponieważ jakby od dziecka interesuję się tworzeniem filmów i w ogóle filmem, a także jakieś zdolności plastyczne zawsze posiadałem, to też fajne, fajne stanowiło to takie dość fajne połączenie, że właśnie mogłem jednocześnie i tworzyć filmy, i tworzyć coś, coś, coś właśnie artystycznego.
Tak, akcja animacja będzie miała bardzo wielkie miejsce w moim sercu, bardzo wiele wspomnień, no i bardzo dużo doświadczenia, bardzo fajnego, dobrego doświadczenia, które można wykorzystać.
Bo ostatnio miałam takie przemyślenie, jak napisałam właśnie tekst z okazji dziesięciolecia, że w zasadzie akcja animacja mnie bardziej rozwinęła niż sama szkoła, bo gdzie szkoła jakby niby jest po to, żeby przygotować się do życia, to w moim odczuciu akcja, akcja animacja o wiele bardziej to zrobiła.
Po prostu robiliśmy coś innego niż każda szkoła. To mi się wydaje, że po prostu mieliśmy zajęcia, których inne szkoły nie miały. Oczywiście mają jakieś zajęcia teatralne, nie wiem, coś tam z filmem, ale to było naprawdę unikalne.
Animacja poklatkowa potrzebuje czasu, skupienia. No i przez te wszystkie lata robienia tych animacji, no to w szczególności nauczyło mnie to cierpliwości.
Też rozwijałem swój, swoje zamiłowanie do aktorstwa, jakby miałem, miałem tutaj okazję do zareprezentowania się właśnie z tej strony jako aktor.
A więc e, myślę, że podstawowym doświadczeniem, jakie zdobyłam, to praca w grupie i bycie takim trochę liderem tym grupy.
Generalnie w akcji animacji nie chodzi o pracę solową, bo no nie da się nic zrobić samemu, a jeżeli się da, to jest to o wiele trudniejsze niż zrobienie tego z kimś.
To, że każdy z nas był inny, każdy miał swoje wady i zalety, każdy miał swoje mocne strony.
I z tego powodu zawsze ktoś miał jakiś dobry pomysł.
Zawsze można było jakoś się zorganizować, kiedy się ma czas, żeby razem to robić, albo też zaplanować, co kiedy zrobimy i potem rozdzielić też zadania.
Też się rozwinęłam jakby pod tym kątem takiej swobody właśnie przed kamerą, albo w ogóle swobody takiego wypowiadania się i tego, żeby się nie bać.
To także ogromna nauka organizacji, początkowszy od wysyłania filmów na festiwale, a także organizacja różnych małych wydarzeń oraz kontakt z mediami, czyli także rozwój tak zwanych umiejętności P R-owych.
Bardzo mi się wydaje, że zespół Akcja Animacja mnie rozwinął. Rozwinął mnie pod kątem właśnie języka, rozwinął mnie pod kątem poznawania nowych osób, bo chyba przez to jestem tak otwarty.
Wycieczki, podróże, w których zawsze braliśmy udział na różne festiwale, to właśnie też było takim bardzo fajnym elementem rozwijającym, idealnie spełniającym ideę, że podróże kształcą.
Nowi ludzie, festiwale, prace, prace innych ludzi, które mogliśmy oglądać.
I ogólnie myślę, że akcja animacja zawsze na każdym wyjeździe się bardzo integrowała. Nieważne, czy były tam osoby właśnie z liceum i podstawówki, nieważne jaki był wiek, kto był z jakiej klasy, tylko byliśmy wszyscy razem jednym zespołem i ten wspólny czas spędzaliśmy razem na różnych warsztatach, czy już potem w hotelu wieczorem.
Myślę, że to było fajne doświadczenie i na pewno jestem z tego zadowolony. Gdybym miał wybór, czy to robić, czy nie, na pewno bym to zrobił jeszcze raz.
Bo co by nie mówić, akcja animacja po prostu to jest zespół, który jest dla wszystkich. Każdy znajdzie w tym po prostu coś dla siebie, jakąś swoją właśnie taką małą działeczkę, którą no on wykorzysta, tak, którą gdzieś tam jakieś swoje umiejętności przeleje na chociażby właśnie pracę.
Zespół Akcja Animacja był dla mnie rozrywką i, i tak naprawdę nigdy się, nigdy bym się nie spodziewał. Moją będę wiązał z filmem i wydaje mi się, gdybym nie spróbował akcji animacji, to, to nie byłbym w tym miejscu, gdzie dzisiaj jestem.
Myślałam, wow, ile ja spędziłam w tym jednym małej salce, pomieszczenie tak naprawdę poddaszu, czasu swojego własnego, ile godzin upłynęło, no bo wiadomo, animacja jest pracochłonna, spędzamy nad tym wiele godzin, też czasami jakieś porządki, tak naprawdę można tam siedzieć dla przyjemności, dla mnie to już jest. I z tej jednej małej sali, która nie wiem, ma może dwadzieścia metrów kwadratowych, mam tyle wspomnień tak naprawdę z każdego kątu i punktu widzenia.
Nigdy nie zapomnę tej niesamowitej przygody, która tak wszechstronnie rozwinęła moje umiejętności, a także Sprawiła, że stałem się bardziej pewien siebie i przyniosła wiele satysfakcji i radości oraz wiele nowych przyjaźni. Wszystko to oczywiście możemy zawdzięczać pani Joli Sierpińskiej, która jest założycielką, opiekunką zespołu i dostarczała nam wiele niesamowitych pomysłów na realizację nowych filmów, a także zarażała nas swoją pasją. To wszystko dzięki pani. Dziękuję bardzo pani Jolu. A także ja oczywiście jest, mogę zawdzięczać to temu, że byłem wtedy także uczniem zespołu Szkół Społecznych S T O w Szczecinku, szkoły, która tak naprawdę była otwarta na tak eksperymentalny projekt, który okazał się sukcesem. Tak naprawdę ogromnym sukcesem. Akcja Animacja na zawsze pozostanie bliska mojemu sercu.
Dziękuję pani Jolancie Sierpińskiej za te wszystkie lata tego, czego nas nauczyła, bo pani Jola to wspaniała kobieta, która zawsze ma siłę dla nas i zawsze nazywaliśmy ją naszą taką mamusią i to zostanie nasza mamusia z akcji animacji i no myślę, że nigdy o niej nie zapomnimy.
Przy okazji oczywiście panią, panią Jolantę Sierpińską chciałabym bardzo podziękować za to, że stworzyła ten zespół i dała nam możliwość bycia częścią czegoś tak niesamowitego, bym nawet to nazwała.
Przede wszystkim chciałbym podziękować pani Joli oraz i wszystkim członkom Akcji Animacji. To bez nich tego zespołu by nie było, a pani Jola tak naprawdę tutaj nas prowadzi za rączkę i dzięki niej wszyscy się tam zbieramy.
Chciałbym podziękować pani Joli Sierpińskiej i też pani Marzenie Marcinkowskiej, która też nam pomagała, i wszystkim innym nauczycielom.
No, na pewno chciałem podziękować pani Joli jako tej głównej sile w akcji animacji. Myślę, że gdyby pani nie miała takiej pasji, to byśmy prawdopodobnie nie powstali, a na pewno nie, nie osiągnęli takich sukcesów. Ale
Tak, no to od serduszka mogłabym powiedzieć, że tak naprawdę to wszystko jest dzięki pani Sierpińskiej, która to wszystko zapoczątkowała i tak naprawdę, jeżeli mogę tak powiedzieć, no to to nie jest zwykły człowiek, który przyszedł do nas, do grupy uczniów z jakimś pomysłem, dał go na tacy i powiedział, o, może się tym zajmiecie, może to będzie fajne. Tylko jednak to było coś więcej. No pani Sierpińska po prostu oddaje w tym siebie, oddaje serce i pokazuje, jaką dla niej to jest pasją, ta akcja animacja i właśnie od samego początku próbowała nas po prostu tym zarazić, pokazać, że zobaczcie, to jest naprawdę ciekawe, to jest inne, spróbujcie. I właśnie to, to wspominam bardzo dobrze i nadal tak jest, bo pani naprawdę Sierpińska po prostu No widać, że to nie jest tylko jakiś obcy jej temat, tylko po prostu jeżeli coś robi, to po prostu oddaje całą siebie i, i myślę, że to także widać w tych wszystkich pracach, które stworzyliśmy, bo te wszystkie prace tak naprawdę to są pod okiem właśnie pani Sierpińskiej tworzone i, i to właśnie ona tak naprawdę dba o te wszystkie szczegóły, ona nam wskazuje drogę, kiedy mamy jakieś wątpliwości, to, to przychodzi z rozwiązaniem i, i tak naprawdę myślę, że no, pani Sierpińska no, jest niesamowita w tym względzie, więc no, moje ukłony na pewno w jej stronę.
Cześć, z tej strony Mateusz. Od ośmiu miesięcy jestem studentem New York Film Academy na kierunku Filmmaking w Los Angeles. Akcji animacji będę zawsze wdzięczny za rozbudzenie we mnie pasji do tworzenia filmów oraz do poznania branży filmowej. Nasz zespół od początku był wyjątkowy, składał się z unikalnych osób, a dzięki temu właśnie odnosiliśmy liczne sukcesy, a także mieli, mieliśmy możliwość poznania masy osób. Ten okres był naprawdę niezwykły i życzę każdemu, aby trafił kiedyś w przyszłości na taką świetną opiekunkę artystyczną jak pani Jolanta Sierpińska. Chciałem pozdrowić wszystkich, którzy przez ostatnie dziesięć lat pomagali nam w dążeniu do naszych sukcesów oraz marzeń oraz wszystkich zebranych ze słonecznego Los Angeles oczywiście. Pozdrawiam i do zobaczenia niebawem.